Witajcie, drodzy słuchacze, w drugiej części kronik, w której poznamy kolejne postacie ze świata Twitchgardu. Jeśli nie widzieliście poprzedniego rozdziału, koniecznie się do niego cofnijcie, gdyż waszej uwadze nie mogą przemknąć persony tak kluczowe jak Sir Mamon z krainy Hon, Don Rybon, zwany również Nowym Arturem, oraz niezapomniana legenda, Mieszko jedenasty Majkut. Teraz zapraszam Was do wysłuchania kolejnej części. W sercu Twitchgardu, pośród wysokich gór i szerokich rzek, rozciąga się potężne królestwo Erydon, ziemia rządzona przez dwoje władców, króla Remosa i królową Katarzynę Pac. Ich państwo, bogate i wpływowe, stoi przed wielkimi wyzwaniami. Gdzie królowa widzi okazję do pomocy i jedności, tam król dostrzega zagrożenie dla swoich ludzi. Jednak to nie tylko polityczne konflikty rozpalają dwór. Koty Emmet i Ryszard prowadzą własną wojnę, która budzi chaos w zamkowych murach. Królowa Katarzyna Pac to władczyni o dobrym sercu, gotowa wyciągnąć rękę do każdego, kto przekroczy bramy Erydonu. Wierzy, że silne państwo to takie, które dba o wszystkich, zarówno o możnych, jak i tych, którzy szukają schronienia. Z kolei król Remos to człowiek twardych zasad. Dla niego królewskie rządy to przede wszystkim dbanie o swoich obywateli, tych, którzy od pokoleń mieszkają w Erydonie. Jego decyzje bywają kontrowersyjne, a jego słowa często balansują na granicy tego, co wypada powiedzieć na królewskim dworze. Niektórzy dworzanie określają to mianem krawędziowania, lecz czy jest to tylko cięty humor, czy też bezlitosna prawda? Zależy od tego, kto słucha. Pewnego dnia na zamku w Erydonie zebrała się Rada Królewska. Do granic królestwa dotarła grupa uchodźców zza gór, prosząc o schronienie. Królowa Katarzyna Pak przemówiła pierwsza.
Każdy wędrowiec zasługuje na dom. Powinniśmy otworzyć nasze bramy i pomóc im osiedlić się w Erydonie.
Król Remos zmrużył oczy, milczał przez chwilę, a potem powiedział.
Katarzyno, musimy dbać o nasz lud. Przyjęcie tylu obcych nie wzmocni naszego królestwa, tylko je osłabi.
Co w takim razie byś z nimi zrobił?
Zapytała Katarzyna. W sali zapanowała cisza, a doradcy zaczęli szeptać między sobą. Po chwili król wstał i głośno, stanowczo dodał.
Wygnałbym ich.
W sali zapadła cisza. Niektórzy doradcy wymienili spojrzenia, inni nerwowo ścisnęli ręce na podłokietnikach swoich krzeseł.
Królowa Katarzyna Pac milczała przez chwilę, patrząc przed siebie. Spojrzała na swoją dłoń, zacisnęła ją lekko, po czym cicho wyszeptała.
Naprawdę moja ręka ma jakieś problemy ze sobą. Ja się źle czuję.
Nagle jej oczy zaszły mgłą, a ciało osunęło się z tronu. Zanim ktokolwiek zdążył zareagować, osunęła się na bok, zemdlała. Król Remos szybko podszedł do Katarzyny i chwycił ją za ramię. Po chwili jednak królewna otworzyła oczy, odetchnęła głęboko i podniosła się, choć wciąż była wyraźnie osłabiona. Król zmarszczył brwi, pokręcił głową i powiedział.
Moich słów nie da się podważyć.
Słów prawdy. Dziękuję bardzo.
Katarzyna spojrzała na niego wciąż oszołomiona, ale w jej oczach pojawił się upór. Wiedziała, że ten spór nie skończy się tego dnia. Wiedziała, że walka o Erydon dopiero się zaczyna. Los Erydonu wciąż się waży. Królowa Katarzyna Pac i król Remos pozostają podzieleni w swoich przekonaniach, a ich decyzje mogą odmienić oblicze Twitchgardu na zawsze. Jedno jest pewne. Historia Twitchgardu dopiero się pisze. Jeśli podobał Wam się ten rozdział, dajcie znać w komentarzach i podzielcie się swoimi teoriami. A jeśli chcecie zobaczyć kolejne opowieści z tej niezwykłej krainy, zostańcie z nami, bo to dopiero początek.